Hej, ci wam pokażę jak zmienić ustawienia prywatności w Minecraft Pocket Edition. W samym Minecraftie nie mamy żadnych ustawień dotyczących prywatności, dlatego musimy wejść na stronę Microsoft. Klikamy w pierwszy link. W prawym górnym rogu musimy się zalogować. Jeżeli już jesteśmy zalogowani, klikamy na nasz awatar. Następnie klikamy na trzy, trzy kropki i wchodzimy na zakładkę Privacy. Klikamy Send Code i czekamy aż na naszą skrzynkę odbiorczą przyjdzie mail od Microsofta z yy, kodem. Do mnie już przyszedł. klikamy sign in po wpisaniu klikamy accept następnie klikamy niżej i klikamy xbox Klikamy akceptuję ponownie. I tutaj yy, pokazują się właśnie ustawienia prywatności. Możemy je tutaj zmieniać. Jeżeli coś zmienimy, hmm, to klikamy na sam dole prześli. Mm, już się przysłało chyba, więc teraz możemy z powrotem wejść do Minecrafta. Nie zawsze to się dzieje, ale czasami w Minecrafcie musimy się... Yy, o, czyli nas wylogowało i musimy się teraz ponownie zalogować. ok, zalogował nas, nas automatycznie czasami trzeba się po prostu drugi raz zalogować no i to tyle, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania to śmiało piszcie je w komentarzach, a jeżeli ten film był pomocny to zostawcie lajka like oraz subskrypcję